Halo, halo, witam was w kolejnym odcinku na casestorm. Pamiętajcie, widzowie, że materiał jest przeznaczony dla osób pełnoletnich. Także myślę, że możemy przejść sobie tutaj do odcinka. A, i bym zapomniał, pamiętajcie też, że z kodem Kosior macie plus piętnaście procent do doładowania i jednego dolara. Także co, panowie i panie, zapraszam was tutaj do odcineczka. Zobaczmy, co możemy tutaj zgarnąć z ośmiu tysięcy. Może potwieramy sobie skrzyneczki. Tak, myślę, że pootwieramy sobie skrzyneczki. E, potestujemy sobie tutaj Nightmare Pumpkin, e, widzowie. Także zobaczmy, co tu nam da. Oj, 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 prawie ten Onita jakby siadł. To byłoby fajnie. Ale spokojnie, to sobie sprzedamy. Albo zostawimy sobie jeszcze jakieś rzeczy może na kontrakcik jakiś Orion. Tu fajnie. Chyba to jest droższe niż skrzynka. dwieście dwanaście złotych dokładnie. No i co, widzowie, właśnie, też zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz suba, bo wtedy możecie wygrać skiny na moim Discordzie. Także link w opisie, serdecznie was zapraszam. I co? Jeszcze mogę wam powiedzieć, widzowie, fajną informację, że możecie u mnie sprzedać skinki, także też możecie wejść na Discorda, ze mną się skontaktować. Musicie mi podesłać floata, nazwę skina, yy, najlepiej jeszcze screena, no i wtedy możemy się jakoś dogadać ze mną na P W. Płatność osiem dni po wysłaniu skina. Także wszystko możemy sobie też jakąś umowę sporządzić, ale ona też nie jest konieczna. Więc jeżeli chcecie, to zapraszam was, e, do mnie tutaj na P W na Discordzie. No ale tutaj, tutaj, tutaj coś słabo mi dropi. Może kolejna nam skrzynka coś ciekawego da. Tu widzę, że rare item za cztery koła może nam wydropić. Fajnie by było, ale raczej ciężko by było. Ciężko będzie, ciężko będzie, więc lecimy z tryb boostem i na Jokera, żeby szybciej nam tu zleciało. Okej, tu nie dało lepiej. Jeszcze raz spróbujmy. O! Skeleton Slaughter, to mi się podoba. I takie dropy, widzowie, macie tutaj z kodem Kosior. E, przejdźmy sobie dalej tutaj, może do jakiejś innej skrzyneczki. A właśnie, cztery tysiące sześćset mamy tutaj tej waluty, którą możemy wymienić na przykład w zbrojowni. E, I co by nam dało tutaj z tego? Uwaga, uwaga, sprawdźmy, co by nam tutaj dało. O, P dziewięćdziesiąt versus. Także sprzedamy sobie za trzynaście złotych, zawsze fajnie coś przygarnąć. Przejdźmy sobie tutaj, mamy miasta, wejdźmy sobie do Warszawki. Jak do siebie wchodzimy, sprawdźmy, co nam da tutaj Warszawka. Na trzy razy, no tutaj słabo, tutaj słabo, ewidentnie słabo. sześć dziewiętnaście za sto trzydzieści pięć złotych. Mogło ewidentnie naprawdę lepiej dać, no ale spokojnie zobaczymy. Jeszcze damy szansę tym Warsaw. Damy szansę. sto trzydzieści pięć złotych z trzy skrzynki może wylecieć tutaj full stop. Aha, w field teście. A my jaki nam dało?
Aha, czemu ten jest taki drogi? Okej. Aha, bo to suwenir. Dobra, dobra, no dobra, no sprawdźmy, może so-, sypnie nam tego suwenira. Ale dobra, nie, myślę, że pójdźmy sobie z tej Warszawki. Nie ma co, widzowie, nie ma co. Face it level dziesięć lecimy. Tutaj wjazd dwa tysiące, prawie bitwa, fu, bitwa skrzyneczki trzy. I mamy słabo, słabo, miernie, miernie. siedemset pięćdziesiąt cztery złote. Jeszcze weźmy sobie jedną, zakręćmy tak. E, nożyk jakiś, spoko. Tutaj spoko, nożyk zawsze fajnie sobie przygarnąć. No i zostało nam pięćset złotych, widzowie, ale myślę, że sobie przejdźmy sobie do kontraktów. Zrobimy sobie jakiś kontrakcik. Hopsa, zrobimy tak. Napiszemy sobie Kosior, bo wiadomo, takie z tym kodem najlepsze są dropy, widzowie, także Kosior wpisujemy. Damy średni, a nie, nie możemy dać średniego. No dobra, to damy łatwy w takim bądź razie i sprawdźmy.
Pretty much, she a twenty, living like
Uuu, to bardzo dobrze dało nam. osiemset dziewięćdziesiąt jeden złotych. Dobra, fajnie, fajnie. Zróbmy sobie jeszcze jeden taki kontrakcik. Eee, tylko nie wiem z czego. Dobra, zrobimy tak, zrobimy tak, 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 tak i tak.
she had to die
dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt sześć złotych może nam... Aha, nie, to jest potencjalna nagroda. Ale max win, no fajnie by było przygarnąć. Lecimy z tym. Lecimy z tym. Niech nam da coś ciekawego. Niech nam da coś ciekawego. Opa, opa. I lecimy.
Before she go to sleep, she prays to the
No tutaj średnio, ale Blue Steel spoko też przygarnąć sobie coś takiego. Yy, widzowie, no co wam mogę powiedzieć? Trzeba tu wlecieć coś grubego, jakąś bitewkę trzeba zrobić, myślę. Także zrobimy bitewkę i dodajemy od malejących. Dajmy sobie takiego czempiona F P L-a i dziesięć level Faceit. Tak, tak zrobimy. Damy na szaret na cztery osoby. To jest taki tryb, gdzie, y, wszystko co tutaj się dropi, to się dzieli na wszystkich. Więc zobaczymy, może coś ciekawego dropnie. Może fajnie by było nawet, żeby coś bardzo drogiego dało, tak? Także dodamy sobie te najlepsze boty, jakie najwięcej dropią. Więc zobaczmy, najwięcej wygrywają, znaczy się. I champion, zobaczmy co tutaj da. Okej, tu ładnie dało, tu ładnie dało. Ale to za mało dalej, jednak na, na czterech to za mało. Uuu, tu ładnie dało, dobra, dobra, lecimy, lecimy. I kolejna bitewka, no tutaj miernie, miernie. Czy to w ogóle się zwróci? tysiąc czterysta złotych. No niestety mogłem w ogóle tego nie dzielić, bym zgarnął tą bitwę solo, więc myślę, że możemy zrobić tak na jedną osobę, w sensie na, na dwóch, czyli ja i bot. Zobaczymy, zobaczymy. Mam nadzieję, że da też coś ciekawego. Na przykład takiego White Lily, fajnie by było przygarnąć.
No ale co, no zobaczymy, widzowie. Nie, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, komentarza, no i łapki w, fu, łapki w górę, komentarza i suba, tak? Bo wtedy możecie wygrać skinka, link w opisie, zapraszam was serdecznie i patrzcie, co tu się dzieje. Przegrywamy, ale może tutaj... Nie, niestety, niestety, niestety nie tym razem, niestety nie tym razem. Zróbmy coś innego, zróbmy coś innego. Malejąco, Champion, F P L i to, i to, i to myślę możemy zrobić, tak. Jeżeli nie da, to trudno, ale kto wie. Hot Rodzik jakby spadł, no byłoby ciekawie na pewno, byłoby ciekawie, ale jeszcze zobaczymy. Jeżeli przegramy tą bitwę, to przejdziemy po prostu do skrzyneczek i potestujemy jeszcze skrzyneczki. Champion, zobaczmy. Okej, tu ładnie dało, ładnie dało. Fajnie jakby jeszcze coś dało z tego F P L-a. Okej, no tak może być, mogło być lepiej, nie? No i Hot Rod Fury. Oni tak! Pięknie, cztery tysiące pięćset dziewięćdziesiąt osiem, to mi się podoba, siedem koła, siedem koła, dobra, lecimy z tym jeszcze raz. Myślę, że to nawet możemy tylko na tym się skupić, tylko na tym się skupić i dać jeszcze underdoga. Skoro teraz wygraliśmy, to myślę, że może teraz przegramy, może teraz fajnie jakbyśmy przegrali, bo wtedy zgarniemy wszystko. Dodajmy najlepsze boty i zobaczmy, co tu się wydarzy. Zobaczmy, co się tu wydarzy. Jak Hot Rod jakiś zleci komuś, to będzie cac, naprawdę. E, póki co, póki co słabo jest. tysiąc złotych dla mnie to nie jest dobrze, to nie jest dobrze. dwieście, dobra, tu niby teraz dla mnie, ale tu dalej mam pięćset złotych więcej niż Smurfette. Oj, oj, oj. No niedobrze, no niedobrze. Jeszcze raz, jeszcze raz. Tylko na dwóch teraz. Underdog za dwa, trzy tysiące czterysta piętnaście złotych. Jak nie odda, to trudno. I tak Onitai nam wyleciał w Factory New. Więc fajny dropik. Mam nadzieję, że jeszcze coś nam takiego fajnego da. Zobaczymy, zobaczymy. Hot Rodzik leci. Uwaga. Nie ma Hot Rodzika. Uj, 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 uj. Bowie Gamma Doppler. Fajnie, fajnie. Szkoda, że nie dla mnie. Tutaj jeszcze jakiś uspik wyleciał. Fajnie. Okej, lecimy dalej. No tysiąc złotych ma przewagi, tak? W Rush B. Więc to dobrze, to bardzo dobrze bym powiedział nawet. Bo bitwa się już zwraca, ale... Okej, z Hardened, fajnie, fajnie. No dobra, no dobra, jest okej. Myślę, że jest okej. pięć tysięcy. Jeszcze raz sobie zrobimy teraz na normalu tą samą bitwę, bo myślę, że ta skrzynka ma naprawdę potencjał, więc niech da tego Hot Roda i będziemy wszyscy szczęśliwi. Także lecimy z tym koksem, dawaj tutaj Hot Rodzika, Tiruriru i może spadnie, no kto wie, kto wie.
Okej, no nie jest dobrze, nie jest dobrze. Chociaż bitwa, w sensie no, na zero ta skrzynka. Tutaj już gorzej. No i ostatnia skrzyneczka, co tam kryje? A wupkę, no tak średnio bym powiedział, tak średnio. Co mamy w ekwipunku? Kurde, tego noża to ja bym sobie chciał wypłacić. Więc sobie sprzedamy. Sprzedałbym wszystko oprócz tego noża. Więc fajnie by było, jakby był tu lock-in, ale nie ma, więc trzeba osobno sprzedawać. Więc sobie sprzedamy to wszystko i zobaczymy, co tutaj jeszcze możemy zdziałać z tych pieniędzy. I zrobimy all-ina takiego. Zrobimy all-ina cztery tysiące siedemset pięćdziesiąt dwa złote. Lecimy z tym, co by tutaj zainwestować. Co by tutaj zainwestować? Aha, może sami, same tak pokręcimy. Same tak pokręcimy. O, no i gitara, zobaczymy. Może bot nam nie zakosi nic akurat fajnego. Okej, to jest ładny drop, to jest ładny drop, naprawdę dobry drop. dwa tysiące A U G Hot Rod, fajnie. Jeszcze raz sobie zakręcimy. Okej. Mogło być lepiej, mogło być lepiej. Tutaj akurat nic, nic ciekawego nie wpadło, więc jeszcze na dwóch, znaczy na dwie zakręcimy. I uwaga, tu też średnio, tu też średnio, ale fajnie, bo Bowie Knife'a mamy. Zrobiliśmy trochę profitu, widzowie, także myślę, że to jest idealny moment, żeby zakończyć ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę, komentarz oraz suba, bo wtedy wygracie skinka. Używajcie kodu, który daje wam jednego dolara, kodu Kosior oczywiście, który daje wam jednego dolara oraz piętnaście procent do depozytu. Dziękuję wam za oglądanie, trzymajcie się, widzimy się niebawem, pozdro.